Dzień dobry, witamy serdecznie. Grzegorz Wójtowicz, Polska Agencja Prasowa. Dzień dobry, Grzegorz.
Dzień dobry.
Dzisiaj tematów mamy tak dużo, że nie zwlekamy i pędzimy. Zaczynamy oczywiście od Cracovii i od Wisły. Wisła Kraków. Pod koniec roku spodziewałbyś się, że będzie 5 kolejnych meczów zwycięskich?
No nie, no rzeczywiście trudno było się spodziewać, że drużyna, która przegrała 10 kolejnych meczów, nagle wygra 5 kolejnych, ale pewne jakieś tam wskazówki, przesłanki ku temu były. Przede wszystkim zaczęła już jak gdyby procentować praca trenera Artura Skowronka, który zaczął tą drużynę po swojemu układać, wdrażać swoje pomysły taktyczne. Przede wszystkim do zdrowia wrócili większość podstawowych piłkarzy z Kubą Błaszczykowskim na czele. Dokonano też pewnych wzmocnień, jest rywalizacja na pozycjach. No
I efekt jest, tak?
i efekt jest. No, ci rywale, z którymi Wisła się mierzyła, to może nie byli z najwyższej półki w Ekstraklasie, więc te punkty, gdy chciało się walczyć o utrzymanie, były niejako obowiązkiem. Także tu mówię, jest pewne zaskoczenie, ale też takie nie do końca.
Powiedziałeś, że to nie byli jeszcze rywale z najwyższej półki, to znaczy, że test we wtorek podczas meczu derbowego za tydzień?
No tak, no już ten mecz z Wisłą Płock też będzie trudny, bo Wisła Płock jest drużyną z czołowej ósemki w tej chwili. Natomiast Wisłę potem czekają dość trudne mecze, bo gra z Cracovią, z Lechem, z Piastem, potem z Legią, także tu będzie zdecydowanie trudniej o punkty, dlatego też ta zaliczka jest o tyle cenna, którą teraz zrobiono, bo potem rzeczywiście o te punkty już może być zdecydowanie trudniej.
Mhm. Mówiłeś o tym, że zawodnicy, którzy się wkomponowali, że niektórzy powrócili do zdrowia, ale przede wszystkim też ta gra wygląda dla oka nieźle.
Znaczy tak, chociaż na przykład ten ostatni mecz z Koroną nie był jakimś super efektownym meczem. Tam nawet Korona, co było zaskakujące, miała przewagę w posiadaniu piłki, co się rzadko zdarza rywalom w Krakowie. Wisła trochę tak sposobem ten mecz wygrała, właśnie przyjmowała rywala na swojej połowie, nawet bardziej na kontrataki się nastawiała, także to nie jest taka też gra efektowna, jaką prezentowała drużyna za trenera Stolarczyka w najlepszych meczach. Jest tutaj zdecydowanie większa odpowiedzialność za wynik, lepsza organizacja gry i to przynosi efekty, a bramki padają ładne i akcje efektowne też są, także tu można powiedzieć, że to się może podobać.
Czyli te wszystkie minusy generalnie teraz są przyćmione bramką Kuby Błaszczykowskiego.
W pewnym sensie tak, no Kuba sam zresztą o tym mówił, że Wisła była konkretniejsza od Korony i na pewno nie można się zachłystywać tymi wynikami, bo w grze nadal jest dużo do poprawy.
Najważniejsze to jest według mnie to, że Wisła gra stabilnie w obronie. No, to był trzeci mecz na wiosnę, w którym nie straciła gola. W ogóle w tej serii 5 zwycięskich meczów straciła tylko 2 bramki i to obydwie z rzutów karnych. Także to, co było po prostu piętą achillesową Wisły, jej po prostu ogromną wadą we wcześniejszych meczach, czyli defensywa, tracenie bramek, banalne błędy,
W obronie, obrona pogubiona zupełnie, tak.
to zostało zredukowane, poprawione i to jest jak gdyby fundamentem do tego, że można coś robić z przodu. A tutaj Wisła ma jakieś argumenty i dlatego po prostu wygrywa te mecze, których przedtem pewnie by nie wygrywała.
Ten tydzień taki pomiędzy jedną kolejką a drugą, w zdecydowanie lepszych nastrojach kibice Wisły Kraków od kibiców Cracovii, bo pasy pojechały do Gliwic po zwycięstwo. Tam generalnie mówi się już otwarcie przy Kałuży, że każdy mecz jest o 3 punkty, a tutaj nagle co? Zadyszka?
No nie, ja bym nie nazwał tego zadyszką. No generalnie Cracovia zagrała tak, jak zazwyczaj gra na wyjazdach. No nie zapominajmy, że Cracovia punktów z wyjazdów nie przywoziła zbyt wiele. Potrafiła przegrać w Kielcach mecz, potrafiła przegrać mecz z ŁKS-em. No tutaj pojechała do bardzo mocnego rywala, aktualnego mistrza Polski. Według mnie Cracovia w pierwszej połowie grała bardzo dobrze. Tu powinna strzelić jakiegoś gola, objąć prowadzenie. Myślę, że wtedy ten mecz zupełnie by inaczej wyglądał.
Zupełnie inaczej by wyglądał.
Trochę zastanawia takie trochę załamanie gry w drugiej połowie, zwłaszcza po straconej bramce. Cracovia generalnie miała problem z tym, żeby w meczach Ekstraklasy odrabiać straty. Jak pierwsza traciła gola, nie potrafiła tego odrobić. Dopiero w ostatnim meczu z Lechem jej się to udało. Trener Probierz zresztą podkreślał podczas przygotowań, że nad tym elementem pracuje, żeby drużyna potrafiła dobrze reagować na sytuację taką, gdy przegrywa.
Mhm.
Wydawało się, że po meczu z Lechem ten cel został osiągnięty, jednak no, każdy mecz jest inny. No, tym razem ta reakcja nie była taka jak przeciwko Lechowi, no i to się skończyło porażką.
Ja tak biorąc pod uwagę, bo efektownie wygrała Legia Warszawa, teraz mecz na Łazienkowskiej. Cracovia zagra z Legią. Komu dajesz większe szanse?
No nie, no Legia jest zdecydowanym faworytem. No Legia u siebie potrafi wygrywać mecze i to bardzo efektownie od pewnego czasu. No naprawdę trudno będzie tam Cracovii o punkty, jednak to jest taki mecz, którego przede wszystkim trzeba nie przegrać, no bo w tej chwili strata wynosi 3 punkty do Legii. W przypadku ewentualnej porażki byłoby 6. To jest oczywiście wszystko do odrobienia i nie można niczego przekreślać. W tamtym roku Lechia w pewnym momencie miała nad Piastem przewagę 12 punktów. Legia chyba, Piast tracił też do Do Legii 10 punktów, także wszystko jest do odrobienia, jednak mimo wszystko w tym roku Legia wydaje się stabilniejsza i nie sądzę, żeby ona złapała jakąś zadyszkę, także odrobienie takich 6 punktów będzie już bardzo trudne. No ale w tamtym roku Cracovia potrafiła wygrać w Warszawie, więc dlaczego nie teraz?
Dlaczego nie teraz?
No wszystko przed nią.
Zwłaszcza przed meczem derbowym we wtorek, gdzie ten kalendarz teraz właśnie Cracovii jest coraz dynamiczniejszy.
Tak. Tak. Tak, no i tutaj wyjdzie to, na co zwraca trener Probierz uwagę, czyli szeroka kadra. No on ma szeroką kadrę, ma kilkunastu co najmniej zawodników gotowych do gry i zobaczymy właśnie, czy ta szeroka kadra okaże się atutem Cracovii. Powinna.
To jak wywołaliśmy już temat meczu derbowego, tak szybko przejdźmy do biletów. Cracovia zażądała kaucji dla kibiców Wisły Kraków.
Tak.
Myślisz, że to jest zagranie takie nie fair?
Ja wiem, czy nie fair, no to jest generalnie zagranie po to, żeby kibiców Wisły nie było na stadionie, na derbach. Wisła zresztą przed chwilą też ogłosiła swoje oświadczenie, w którym odrzuca te, jak gdyby te warunki Cracovii. Zresztą wcześniej już nawet kibice Wisły wydali, takie nieformalna grupa jakaś kibiców Wisły wydała oświadczenie, że na derby nie pójdzie na takich warunkach, na jakich Cracovia to proponuje. Z jednej strony wiadomo, hasło piłka nożna dla kibiców i tak dalej jest dobre, no kibice powinni mieć możliwość oglądania swojej drużyny, to jest oczywiste, ale to jest oczywiste w idealnym świecie, natomiast w Polsce, w Krakowie do tego ideału jest bardzo daleko. Pamiętamy, co się działo dwa lata temu na derbach grudniowych, gdzie wręcz po prostu ja czegoś takiego, odkąd chodzę na mecze kilkadziesiąt lat już nie widziałem, to po prostu była masakra. Jeśli chodzi o ten ostrzał kibiców Wisły przez kibiców Cracovii sektora, no to było coś zatrważającego, dlatego uważam, że trzeba bardzo ostrożnie do tego podchodzić.
Tak jest.
No nie wiem, sytuacja jest taka, jaka jest, realia są takie, jakie są i ja wolę, żeby kibice Wisły nie przyszli na ten mecz, niż miałby ktoś ucierpieć, ponieść jakieś straty na zdrowiu. No zresztą mieliśmy przykład.
Przecieraliśmy oczy ze zdumienia zupełnie niedawno podczas meczu Lecha z Lechią.
No tak, niedawno. Tak, no to ta sytuacja pokazała, że niby jest w miarę bezpiecznie na ostatnich meczach Cracovii, nic się tam od tych derbów złego nie działo, ale ta sytuacja w każdej chwili może eksplodować i może dojść do takich wydarzeń jak w Poznaniu, a to nikomu nie jest na rękę.
Jak to się dzieje, że cały czas te race jednak są wnoszone na stadiony?
Nie wiem, no po prostu Tutaj chyba nie ma dobrej metody, bo wnoszone są nie tylko w Polsce, są wnoszone w Niemczech, we Francji, we Włoszech. W zasadzie poza Anglią, może Hiszpanią, wszędzie jest z tym problem. Te race są odpalane. No, nie ma skutecznej metody na to, żeby, jak widać, żeby znaleźć przy osobach wchodzących te race. Także tu jest jakiś problem, natomiast no problemem powinna być jakaś egzekucja kar.
Egzekucja kar.
No, po tych derbach, o których wspomniałem w Krakowie, nie znaleziono ani jednego winnego. Sprawa została umorzona i co?
Aż trudno, tak, to...
No ci ludzie, którzy po prostu stanowili, bo to było zagrożenie życia, nie tylko zdrowia, ale życia wręcz, pozostali bezkarni i dalej mogą wchodzić na stadiony.
Może to jest największy problem właśnie. Może nie samo wnoszenie, tak?
No to też.
Co egzekucja kar, że nie wyciąga się może nie tyle wniosków, co
Tak. No też, no ja myślę, że gdyby po takim meczu zatrzymano, odnaleziono prowodyrów, sprawców tego zamieszania, gdyby pokazano, skazano ich i to nawet nie na zawieszenia stadionowe, ale generalnie sprawę karną i wsadzono ich nawet do więzienia, bo to według mnie było zagrożenie życia, to może by to jakoś inaczej, inni by inaczej na to patrzyli. No, jest poczucie bezkarności i ryzykują.
i efekty są...
No i ci, którzy dalej wnoszą te race, czują się bezkarni i to robią.
No i niestety są bohaterami też w jakimś wąskim gronie, co jest też wielkim nieszczęściem.
Tak, tak. Tak, no jest takie przekonanie, że race są fajne, że to fajnie wygląda. No nie wiem, no niektórym ludziom rzeczywiście taka estetyka może się podobać, jak coś błyszczy, świeci, no ale no, najważniejsze jest jednak zdrowie i bezpieczeństwo.
No tak. I bezpieczeństwo, a to, co się okazało na Lechu też, ostrzelany sektor, gdzie były dzieciaki, nie wygląda to dobrze i jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne.
Tak. Tak, no.
Myśląc o reformie, myśląc o tym, o zmianie polskiej piłki także na trybunach, też myślimy już o zmianie, jeżeli chodzi o kwestię sportową. Po pierwsze, będziemy mieć wybory prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, to jedna rzecz, ale druga także reforma ligi. Myślisz, że reforma ligi coś da?
Czy nie wiem, czy coś da.
Że podnieść poziom tej ligi?
Znaczy nie wiem, czy podniesie poziom, nie sądzę, natomiast ja jestem zwolennikiem tej reformy, ponieważ ten obecny model ligi, który obowiązuje, jest może atrakcyjny dla kibiców, jest to, ja go tak nazywam, takim modelem na budowanie emocji często sztucznych, bo mamy te takie szczyty dwa, jak gdyby najpierw te kolejki, walka o ósemkę, kumulacja emocji, potem jest walka w grupach, grupa finałowa, te różnice punktowe są niewielkie.
Mhm. Grupa o utrzymanie, tak jest.
Tak, mistrzostwo, utrzymanie rozstrzyga się w zasadzie w ostatnich kolejkach. To są naprawdę ogromne emocje i to może przyciągać część kibiców. Natomiast to taki model byłby fajny w naprawdę mocnych ligach, natomiast w takich ligach jak polskie, które powinny być nastawione na rozwój piłkarzy, na jakąś systematyczną pracę, no bo nie czarujmy się, my możemy tylko tą ligę rozwijać do pewnego poziomu, pewnych barier nie przeskoczymy i kluby generalnie w tej chwili utrzymują się ze sprzedaży zawodników, czyli muszą ich promować. Ten model taki 18-zespołowy, gdy będzie po prostu mniej emocji, ale więcej takich nawet meczów może nudnych, takich o nic, ale te mecze pozwolą na większy spokój w klubach. No, nie będzie tej histerii, że trzeba zwalniać trenera, bo nie wywalczy ósemki, że i tak dalej.
No tak, bo to będzie taki pierwszy moment też, prawda?
Tak, trenerzy też będą może z większą, mieli większe pole manewru, jeśli chodzi o wprowadzanie młodzieży, nie będą musieli aż pod taką presją wyniku i to może jakieś efekty właśnie przynieść w tym celu.
Z drugiej strony oczywiście będzie trochę meczów o nic.
Tak, no to też właśnie generuje to, że będzie mniej takich emocji czysto sportowych. No zobaczymy, jak to zostanie odebrane przez kibiców, czy kibice będą chcieli przychodzić na takie mecze. Jest to jakieś ryzyko i no ale niestety no, trzeba się na coś zdecydować. Zdecydowano się na to. Mam nadzieję tylko, że nie będzie to eksperyment znowu na 2-3 lata, tylko na znacznie dłużej i żeby po prostu efekty tego przyszły, bo jakieś założenia są.
I później zmiana. Mhm.
Tylko no, po prostu trzeba mieć cierpliwość i konsekwencje do tego, a nie po 3 czy 4 latach zmieniać potem.
Zresztą jak to w piłce, także będąc... Myśląc teraz o Polskim Związku Piłki Nożnej i wybory, Marek Koźmiński jak na razie jedynym kandydatem, który upublicznił chęć startowania w wyborach. Jakim argumentem nowy prezes by cię przekonał, gdybyś miał głos, żeby na niego właśnie oddać ten głos?
No, myślę, że przede wszystkim to, że jest to osoba znana w środowisku piłkarskim. Człowiek, który już jest od 4 lat wiceprezesem PZPN-u, czyli wie, jak ten związek funkcjonuje, co jest potrzebne.
Jakby kontynuacja tego, co jest?
Tak, jest to jak gdyby kontynuacja tej linii, którą zaczął Zbigniew Boniek. Pewnie jakieś modyfikacje będą. No, przede wszystkim na razie ja nie widzę żadnego sensownego kontrkandydata, także gdyby się jakaś, nie wiem, osoba ciekawa pojawiła, to może i przedstawiła jakiś fajny program, to może byłbym skłonny jej kibicować w tym wyścigu. Natomiast na razie no, jest Marek Koźmiński. Mówi się, że może tam być właściciel, prezes Jagiellonii Cezary Kulesza, no ale on jeszcze jasno się nie zdeklarował, także na razie mamy Marka Koźmińskiego, który tam zaczyna przedstawiać już swój program, udziela się medialnie. Czytałem kilka wywiadów z nim, jest tam trochę bardzo ciekawych rzeczy, spostrzeżeń. No myślę, że on ma duże szanse na to.
Ale kontynuacja będzie dobra, twoim zdaniem?
Myślę, że trzeba coś zmienić, zwłaszcza jeśli chodzi o organizację szkolenia młodzieży, bo generalnie tutaj jest największy problem.
No, nie da się też rewolucji zrobić. Ja nie wierzę w rewolucję, także myślę, że Tak, no myślę, że tutaj trzeba kontynuować generalnie to, co jest robione od 8 lat, oczywiście z pewnymi modyfikacjami, które są niezbędne.
Także powolutku i systematyczna praca. No to na pierwszą ligę już nam czasu, Grzegorz, nie starczyło, <laughs> ale to może innym razem i będzie jeszcze pewnie kilka możliwości.
Starczyło. Mhm.
Grzegorz Wójtowicz z Polskiej Agencji Prasowej był gościem programu O tym się mówi, a tę rozmowę będzie można także zobaczyć niebawem na YouTube'owym kanale Radia Kraków i także do odsłuchania na naszej stronie internetowej, do czego zapraszam. Grzegorz Wójtowicz, Polska Agencja Prasowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.